Nie pamiętam, Pęka mi głowa.
Pamięć.
Ja nic nie pamiętam, pęka mi głowa.
Podpowiedzi diabła, podpowiedzi Boga. Jest przede mną muza, jest przede mną moda. Yeah. Przede mną długa droga. Ciągle słyszę głosy, woła mnie forsa. Czarne suwy, Lambo Urus. Wielkie sumy, patrz jak Urus. W szóstym biegu nie wrzucę na luz. Dałem sobie jedną misję, nie wierzyli w moją wizję. Teraz kto kogo ma w piździe, każdy się pyta, jak idzie. Zajebiście. Podpowiedzi diabła, podpowiedzi Boga. Jest przede mną muza, jest przede mną moda. Yeah. Przede mną długa droga. Ciągle słyszę głosy, woła mnie forsa. Nie chcieli mnie na serio brać. Teraz w oczach widzą strach, bo swą muzą na nich sram. Jebać gadkę, jebać dramy. Choć na pięści się poznamy. Takie u nas są zasady. Ładny chłopiec, a wychodzę poza ramy, bo mnie zbudowały rany. Robię to wszystko dla mamy, jestem o tym przekonany. Czuję się niepokonany, to się teraz tego dowiesz. Byłem jedną nogą w grobie. Podpowiedzi diabła, podpowiedzi Boga. Jest przede mną muza, jest przede mną moda. Yeah. Przede mną długa droga. Ciągle słyszę głosy, woła mnie forsa. Przez to, że czułem się inny, w moich żyłach płynęło pełno kodeiny. Ale to za mną, robię to dla braci, robię to dla rodziny. Los compañeros, la familia. Każdy się trzyma, jak mafia na filmach. Podpowiedzi diabła, podpowiedzi Boga. Jest przede mną muza, jest przede mną moda. Yeah. Przede mną długa droga. Ciągle słyszę głosy, woła mnie forsa. Podpowiedzi diabła, podpowiedzi Boga. Jest przede mną muza, jest przede mną moda. Yeah. Przede mną długa droga. Ciągle słyszę głosy, woła mnie forsa.